Witam serdecznie w kolejnym odcinku o rolnictwie przy kawie. Dziś moim i Państwa gościem jest pan Paweł Żmijewski z Hodowli Roślin Smolice, a porozmawiamy o kukurydzy. Panie Pawle, na jaką odmianę kukurydzy postawić? Mam tutaj na myśli takie trudne, suche lata.
Oczywiście w takich warunkach, jakie mamy w tym roku, gdzie zimy praktycznie nie ma i spodziewamy się, że tej wody będzie mniej, trzeba postawić na odmiany, które będą lepiej tolerowały takie okresowe niedobory wody. No, musimy powiedzieć sobie jasno, że odmian, które są odporne na suszę, praktycznie nie ma. Są odmiany, które lepiej tolerują, które w takich warunkach się sprawdzają. Nasza hodowla znana jest z tego, że selekcjonujemy na etapie hodowli odmiany, które lepiej sobie w trudnych warunkach radzą i mamy przebadane odmiany, które w takich właśnie warunkach wychodzą dobrze. Jeżeli chodzi o odmiany ziarnowe w V220, 230, moglibyśmy polecić na ten sezon odmianę SM Polonez. To jest odmiana, która w takich warunkach właśnie sprawdza się bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o późniejsze odmiany, również w kierunku ziarnowym, Rosomak 250-260V, kolejna odmiana, która bardzo dobrze sprawdza się w takich słabszych, gorszych warunkach z mniejszą ilością wody w glebie. Z odmian kiszonkowych V250 nowa zarejestrowana w ubiegłym roku odmiana SM Boryna, również odmiana, która toleruje okresowe niedobory wody i słabsze stanowiska. To też może być odpowiedź na te warunki, które mamy w tym roku i na tą pogodę, która w tym roku dosyć nietypowa, no jest, może być dużym kłopotem i no może przyczynić się do tego, że te plony jednak w tym sezonie nie będą takie, jakie powinny być.
No właśnie, jeśli chodzi o tą pogodę, bo tak jak pan wspomniał, jest nietypowa, w kalendarzu styczeń, za oknem mamy wiosnę. W jaki sposób przygotować się do agrotechniki pola tutaj pod kukurydzę? Czy jakieś, nie wiem, specjalne przygotowania, kiedy siać na przykład?
Znaczy tutaj, jeżeli chodzi o kukurydzę, to tak naprawdę wszystko będzie warunkowała pogoda i temperatura. Wiadomo, że kukurydzy nie można zasiać za wcześnie, ze względu na to, że ona potrzebuje odpowiedniej temperatury w glebie do tego, żeby się odpowiednio rozwijać, więc tutaj wszystko będzie zależało od tego, jak będzie wyglądała wiosna, jakie będą temperatury, ale widzimy, że gospodarstwa już przygotowują się do tego, do tej pogody i do tego, że może być mało tej wody i tak w przypadku, no odbiegnę od tematu kukurydzy. Widzimy, że na przykład zboża jare są już wysiewane w W styczniu tylko i wyłącznie po to, żeby jak najwięcej tej wody jeszcze dostępnej, która teraz jest, wykorzystać, żeby później one lepiej sobie poradziły w ewentualnym kryzysie w momencie, w którym będzie brakowało tej wody. Także w przypadku kukurydzy no, ograniczają nas tutaj temperatury gleby i oczywiście trzeba będzie to zrobić najwcześniej jak to możliwe, ale w optymalnym dla wzrostu kukurydzy momencie, patrząc na to, jak nagrzana jest gleba.
A co zrobić, żeby uzyskać jak największy plon kukurydzy?
Oczywiście prawidłowa agrotechnika, odpowiednie nawożenie, no i tak naprawdę limitującym faktorem tutaj będzie oczywiście woda i warunki atmosferyczne. No i odpowiednio też trzeba dobrać odmianę, czyli zwrócić uwagę na to, w jakim celu jest uprawiana kukurydza, ziarno, kiszonka, jaki to jest region, odpowiednio dobrać FAO, odpowiednio dobrać odmianę pod typ gleby właśnie. Jeżeli są to gleby słabsze, to też żeby ta odmiana była konkretnie pod te gleby słabsze, dobrze dobrana. No i tak naprawdę najważniejszym czynnikiem będzie tutaj dobrze dobrana odmiana. Jeżeli jest faktycznie dobrana pod konkretne warunki, pod konkretne pole, wtedy ten efekt plonowania zawsze będzie wyższy i ten plon można osiągnąć zdecydowanie większy.
Dziękuję za te porady. Moim i Państwa gościem był pan Paweł Żmijewski z Hodowli Roślin Smolice. Dziękuję za rozmowę.